Wow!
Kamil, miałeś otworzyć.
To idź.
Odsuń się.
Ja! Ja! Ale ma koła.
Przejedzie.
Wow.
Masakra, mówiłam, że
Jaki hardcore! <laughs> Przejechał kamień. <laughs> Azor się drze. Wow! Jaki wielki!
Drzewo urwie.
<laughs> W drzewo wjechał!
Ja nie mogę patrzeć na to. Przecież ty jesteś chory.
O Jezus! Czekaj.
Ja pierdolę, na milimetry wiedzie. Oni są głupcy.
<laughs> Na milimetr wjechał.
Ja pierdzielę.
Ja, ej, patrzcie się.
Ja się boję, że on tam się zakopie.
Na milimetry.
Matko kochana.
Uj, jesteś.
On nie zagrzebie się tam?
Przecież nie widzisz.
Ja pitole.
Tata będzie tym jeździł. Tak? Proszę państwa, mój tata jest bohaterem. W jutrzejszym spotkaniu tata będzie jeździł. Proszę państwa, zobaczmy. Wsiadł tam mój tata i wychodzi. A Azor jak zwykle szczeka.
Masakra.
I wracają dwa chłopule i na jutro zostaje kopara. Wielka jak dwa auta. A może nawet większa jeszcze.
<laughs>
Jakie hardcore idą.
Ja pierdolę. <laughs>
Gadają i zobaczmy na łychę, jaka wielka. O. A koła wielkie.
Jaki azor.
A Azor szczeka cały czas. Cześć, Azor. I na dzisiejszym spotkaniu, proszę Państwa, zakończamy. Jutro będzie gorzej. Do widzenia.